Pewnego dnia pewna starsza dama przyszła do znanego i dużego banku z torbą pełną pieniędzy. Podeszła do stanowiska i poprosiła o prywatną rozmowę z prezesem banku, gdyż chciała otworzyć konto, chodzi o wielką sumę pieniędzy. Po długotrwałych dyskusjach pozwolono starszej pani spotkać się z prezesem, bo w końcu nasz klient, nasz pan. Prezes spytał o kwotę, jaką starsza pani zamierzała wpłacić. Ona zaś odpowiedziała, że chodzi o pięćdziesiąt milionów euro. Po czym otworzyła torbę, żeby go przekonać, iż tak jest w rzeczywistości. Naturalnie zaciekawiony prezes pyta o pochodzenie tych pieniędzy. Szanowna pani, jestem zaskoczony ilością pieniędzy, jaką ma pani przy sobie. Jak pani tego dokonała? Całkiem prosto, odpowiada babcia. Zakładam się. Zakłada się pani? Pyta prezes. Ale o co? Cóż, o wszystko, co możliwe, mówi kobieta. Na przykład mogę się z panem założyć o dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, że pańskie jaja są kwadratowe. Prezes zaśmiał się głośno i powiedział: przecież to śmieszne, w ten sposób nie mogłaby pani nigdy tak dużo zarobić. Cóż, przecież powiedziałam, że w ten sposób zarobiłam moje pieniądze. Byłby pan gotowy założyć się ze mną? Ależ oczywiście, odpowiedział prezes. W końcu szło o dużą sumę. Zakładamy się o dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro, że moje jaja nie są kwadratowe. Starsza pani odpowiada: zakład stoi, ale ponieważ stawką są duże pieniądze, czy mogę przyjść jutro o dziesiątej razem z moim prawnikiem, żeby sprawdzić naocznie i przy świadku? Jasne, prezes ze zrozumieniem powiedział prezes. Całą noc prezes był niesamowicie nerwowy i spędził wiele godzin na sprawdzeniu, czy jego jaja znajdują się w swojej dotychczasowej formie. W końcu przy pomocy głupiego testu osiągnął stuprocentową pewność. Wygra ten zakład. Następnego ranka o dziesiątej przyszła starsza dama ze swoim prawnikiem do banku. Przedstawiła sobie obu panów i powtórzyła, iż chodzi o zakład, którego stawką jest dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro. Prezes potwierdził, że chodzi o zakład, iż jego jaja nie są kwadratowe. W celu przekonania się o tym fakcie poprosiła go dama o opuszczenie spodni. Prezes opuścił więc spodnie. Starsza pani nachyliła się, spojrzała uważnie i spytała, czy może dotknąć. No dobrze, odpowiedział prezes. dwieście pięćdziesiąt tysięcy euro są tego warte i mogę zrozumieć, że chce się pani do końca przekonać. Starsza pani ponownie się nachyliła i wzięła piłeczki w swoje dłonie. Wtedy nagle prawnik, który przyszedł z kobietą, zrobił się blady i zaczął uderzać głową w ścianę. Prezes pyta więc kobietę, co się stało z tym pani prawnikiem? Na to ona. Nic, założyłam się z nim tylko o jeden milion euro, że dzisiaj między dziesiątą a jedenastą będę trzymała w dłoniach jaja prezesa znanego banku.
Dziękujemy za lajki i subskrypcje. Już wkrótce następne suchary.